Najważniejsze problemy dla Szczecina to budownictwo komunalne, nowe i tanie, komunikacja miejska zsynchronizowana tak i alternatywna dla mieszkańców, żeby mogli się przesiąść ze swoich samochodów do komunikacji miejskiej oraz ogólny rozwój miasta we współpracy transgranicznej i rozbudowa portu Szczecin-Świnoujście. Pierwsza decyzja, którą, którą podejmę, to decyzja związana z tym, by jak najszybciej poprawić układ komunikacyjny w mieście, by dążyć do tego, powstawały nowe miejsca parkingowe, aby zachęcić mieszkańców do korzystania z tej komunikacji oraz uregulowanie wszystkich kwestii związanych z płacami dla administracji samorządowej.
No przede wszystkim to demografia, o którą musimy walczyć, ponieważ chcemy mieć większą liczbę mieszkańców, e, szczególnie tych, którzy będą tutaj wykorzystywali miejsc, powstające e, miejsca pracy. To pierwszy problem. Drugi problem to rozwój komunikacji miejskiej, przede wszystkim wprowadzenie do systemu Szczecińskiej Kolei Metropolitalnej. To jest wyzwanie na najbliższą kadencję. No i oczywiście takim fajnym wyzwaniem rozwojowym jest Łasztownia, która powinna się zmienić, która powinna być wreszcie zabudowana. Przed nami budowa mostu chłodnego i piękne wykorzystanie tego nadwodnego obszaru. Więc myślę, że to są trzy takie podstawowe kwestie, które są wyzwaniem dla przyszłej Rady i przyszłego prezydenta miasta Szczecina. W moim przypadku nie ma takich problemów z pierwszą decyzją, ponieważ ja kontynuuję pewien proces i tak naprawdę mamy wiele kwestii, które będziemy rozstrzygali. Mam nadzieję, że będziemy mogli doczekać się wreszcie normalnego finansowania samorządów, a więc będziemy mieli i oświatę zabezpieczoną w należyty sposób, i opiekę społeczną, i te inwestycje, które są przed nami, a które w wielu przypadkach musieliśmy ograniczać, bo rząd tych pieniędzy nam do końca uczciwie nie dawał, jak pokazuje choćby ostatni raport N I K u.
Przede wszystkim komunikacja, ucieczka młodych ludzi i myślę, że kwestie żłobków i tego, co się dzieje w oświacie, to są trzy największe wyzwania, które stoją przed nami. Oczywiście tych wyzwań jest więcej, bo to także gospodarka, to także rozwój, ale jeżeli myślę o tych trzech największych wyzwaniach, to właśnie te, które wymieniłem. Pierwsza decyzja to będzie posadzenie tej magnolii, którą obiecałem posadzić, kiedy prezentowałem program dla zieleni i rozsądnej polityki, ale to oczywiście taka bardziej symboliczna. Natomiast pierwszą decyzją taką realną, wpływającą na, że tak powiem, życie mieszkańców, to będzie przywrócenie linii pospiesznej A. No, to można zrobić już od zaraz, jest rezerwa w budżecie, są środki. Się dziwię, dlaczego stary prezydent Szczecina tego nie robi.
Pierwszy, komunikacja.
Jak widzimy, niestety nie jest ona efektywna, nie działa. Powinniśmy zastanowić się nad tym, jak powinna wyglądać komunikacja, szczególnie w momencie, kiedy będziemy mieli oddaną całą S K M-kę. To wszystko musi ze sobą być skoordynowane i tak samo powinniśmy zaprzestać tej polityki antysamochodowej, która się teraz dzieje, czyli nie zabierajmy tych miejsc parkingowych, nie zwężajmy ulic, jak już to budujmy parkingowce. Jeżeli naprawdę nie chcemy, żeby wszędzie poruszały się te samochody po całym naszym mieście, no to właśnie trzeba działać w ten sposób. Trzeba dać miejsce, gdzie te samochody możemy zostawić. Kolejna sprawa, Szczecin nie jest efektywny w ściąganiu biznesu. Powinniśmy powołać taki dział w Urzędzie Miasta, tak jak w dużych firmach, z prawdziwego zdarzenia dział lobbingu, gdzie ci pracownicy będą jeździli na wydarzenia branżowe, będą rozmawiali z tym biznesem i ściągali go czy preferencyjnymi podatkami, czy też kompleksową pomocą w zakotwiczeniu tego biznesu w Szczecinie, tak? Czy załatwienie jakichś formalności, czy zapewnienie tutaj lokalnych podwykonawców, którzy będą mogli postawić halę, tak? Czy, czy jakoś inaczej współdziałać z tym biznesem. Kolejna sprawa to myślę, że taka sprawa naj-, najbliższa obywateli, czyli proobywatelskość. W ostatnich latach zmienił się regulamin S B O. Jak widzimy na podstawie danych z urzędu, spada zainteresowanie tego typu projektami. Ja sam w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku składałem projekt do S B O, żeby zbudować kładkę pieszo-rowerową nad ulicą Struga. W obecnym rozrachunku nie mógłbym takiego projektu złożyć, więc uważam, że to proobywatelskość, czyli zmiany w S B O oraz inicjatywa uchwałodawcza dla rad osiedli, to jest też kierunek, który powinniśmy podjąć. Pierwsza decyzja w urzędzie. Myślę, że podziękowanie za współpracę panu Marcinie Harenzie.